Ciekawe, kto rozpali ogień jako pierwszy.
Interesting to see who gets their fires going first.
Widzę sporo węgla drzewnego.
I see a lot of charcoal over here.
Now, Matt over here, he's going to be using the burn barrel.
Matt wykorzysta beczkę, żeby przygotować własny węgiel.
He's basically going to use charcoal, but he's going to be making his own charcoal.
To bardziej pracochłonny proces.
Making his own charcoal.
Now, that's a much more tedious process.
Traditional barbecue, the wood burns down, we make our own coal.
Zgodnie z tradycją palimy drewno na węgiel, który potem wrzucimy do grilla.
And we shovel it in, get those little bit of those drippings from the pork, hits those coals, and man, there's just not a better flavor in the world.
Gdy zacznie na nie kapać tłuszcz ze świniaka, to będzie najlepszy smak na świecie.
Now we're cooking.
Teraz gotujemy.
James is dumping the chimney starter now.
James wrzuca rozpałkę.
How much wood you dropping in?
Ile dokładasz kawałków drewna?
3 on each side.
Po 3 na stronę.
We're using charcoal and we're using our wood because we want to be able to control our smoke.
Używamy węgla drzewnego i drewna, żeby kontrolować dym. Nie chcemy przesadzić z wędzeniem.
We don't want to oversmoke our meat.
You can over-smoke.
Da się przesadzić?
Oh, yeah.
You know, I've cooked me a chicken or two that tasted like you was just chewing on a hickory stick.
O tak. Kiedyś upiekłem kurczaka, który smakował jak patyk z hikory.
Y'all got your fire started?
Ogień rozpalony, więc czas na świniaki.
Yes, sir.
Time to get these hogs.
Będziecie musieli je przenieść.
I'm going to have to pick them up. <laughs> We're going to be using a local North Carolina hog.
Użyjemy lokalnych prosiaków. Są idealne na grilla, ważą około 50 kg.
It's a barbecue size, about 120, 125 pounds. If you drop it, you're disqualified.
Upuszczenie oznacza dyskwalifikację.
I got this.
There's one way to do it.
Dam radę. Tak też można.
Jamal trained to go.
Pack that hog up and roll on.
Jamal jest dobrze wyszkolony.
He's about business with that hog.
Bierz prosiaka i działaj.
All right, I lift my kids up.
Dobrze sobie z nim radzi. Trzyma go za nogi.
Start with the hams, and we'll just work our way down.
Zaczniemy od szynek i pójdziemy do przodu.
One of the most important parts of cooking a hog is the trimming process.
Jedną z najważniejszych części pieczenia świniaka jest rozbieranie tuszy.
You got to start off and get on the inside, and you want to get that silver skin.
Trzeba dobrać się do środka i usunąć wszystkie błony z żeber.
It lines the rib cage.
Trzeba ją zerwać, żeby dym wniknął głęboko od strony jamy brzucha.
You're going to pull that out, and that's going to allow the smoke to really penetrate down into the cavity of that hog.
Mam usunąć membranę i tłuszcz z boczku, tak?
Yeah, right there, just like that, yep.
Dokładnie.
At the end of the day, we want a nice presentation.
Właśnie tak. Zależy nam na dobrej prezentacji.
When they look down at the hog, we want them to say, we want a piece of that hog, and we don't want no burned up looking hot mess on the grill.
Gdy ktoś spojrzy na tego prosiaka, ma chcieć go zjeść. Nie chcemy przypalonego bałaganu na grillu.
And that's traditionally what we do in North Carolina.
Taka jest tradycja w Karolinie Północnej.
To make it look good if you want it to cook good.
Musi dobrze wyglądać, żeby się dobrze upiekł.
Matt's cooking style definitely has more concern for the overall looks of the pig, that's for sure.
Styl Matta bardziej skupia się na wyglądzie świniaka.
Right.
James, on the other hand, James is cooking.
Natomiast James gotuje jak w domu.
This is down home.
To ma być jedzenie dla duszy.
This is soul food eating.
Off with your whole head.
Obcinamy głowę.
James is cutting the head off his hog so it'll cook fast.
James obcina głowę, żeby prosiak szybciej się piekł.
This is a bit of a gamble.
To ryzyko, bo może stracić sporo soków, ale może się opłacić, jeśli pomoże mu to w procesie pieczenia.
He could lose a lot of juices out the end of that head, but it could pay off in the long run if it helps him get his hog cooked.